Jest to proceder, który coraz częściej oglądamy w polskich szkołach. Zobaczmy, jak to się dalej potoczy.
Ej, co ty tu robisz?
A ja się
Dobra, dawaj!
Jest to kolejny przykład haniebnego zachowania. Chłopcy w wieku gimnazjalnym często nie potrafią opanować swoich pokus, co prowadzi do wielu tragedii.
Co ty robiłeś? Daj to. Pokaż ten telefon. Daj to. Pokaż to. Pokaż ten telefon. Patrz, nagrywał nas. Co za...